Rozdział trzeci. Zgniły szereg. Nauka czy religia? Konieczność wyboru między tymi dwoma dręczyła Davida Livingstona, a już od ośmiu lat. Chciał zostać chrześcijaninem, ale na świecie dokonywało się tyle cudownych odkryć naukowych, że trudno mu było myśleć o odwróceniu się od nich i oddania swego życia Bogu. Dylemat ten męczył go aż do roku tysiąc osiemset trzydziestego drugiego, kiedy to wyratowała go z niego książka. Pastor Mair ze zboru kongregacjonalnego, do którego uczęszczała rodzina Livingstone'ów, pożyczył mu Philosophy of Future State, filozofia przyszłego stanu, doktora Dicka. Choć jej tytuł nie wydawał się pasjonujący, treść od samego początku przykuła uwagę Dawida. Doktor Dick był głęboko wierzącym chrześcijaninem, a w książce twierdził, że skoro Bóg skonstruował świat natury, to gorliwe studium biologii, botaniki, chemii, astronomii będzie zbliżać człowieka do Boga. Według doktora Dicka, który sam był sławnym szkockim astronomem, człowiek może równocześnie poznawać naukę i Boga, nie trzeba ich rozdzielać. Dawid był zdumiony. On też myślał dokładnie tak samo. Ale nigdy nie spotkał nikogo, kto by się z nim zgadzał. Teraz mógł zostać chrześcijaninem, bez konieczności odrzucania nauki i wiedzy w otaczającym go świecie. Gdy już pomodlił się i poprosił Boga o pokierowanie jego życiem, nie wiedział, jak ma powiedzieć ojcu, że chce poznawać naukę i że nie jest złe poznawanie sposobu działania ludzkiego organizmu ani przyczyny ruchu gwiazd na nocnym niebie. Na szczęście wydarzyło się coś, co zmieniło przekonanie jego ojca. Pastor Moir przeczytał w zborze długi list zatytułowany Do zborów Brytanii i Ameryki w sprawie Chin, napisany przez doktora Charlesa Gutzlaffa. List przedstawiał olbrzymią potrzebę misjonarzy w Chinach i zalecał przygotowanie medyczne jako najlepsze dla misjonarza. Będąc lekarzem, misjonarz może leczyć ludzi i równocześnie rozmawiać z nimi o Bogu.
Gdy pastor czytał list, Dawid siedział obok ojca i czuł przyspieszone bicie serca. Oto misjonarz zaleca, by zdobywać wykształcenie medyczne, a więc naukowe, przed wyjazdem na misję. Nareszcie jest jakiś powód, dla którego chrześcijanin powinien angażować się w badania naukowe. Gdy tej niedzieli wracali do domu, Dawid szedł obok ojca. Tato, co myślisz o liście doktora Gutzlaffa? Spytał niepewnie, bojąc się, że ojciec zdecydowanie mu się sprzeciwi. To fascynujące, fascynujące, odpowiedział ojciec. Być może byłem zbyt surowy wobec badań naukowych. Jeżeli nauka może otworzyć serce Chińczyka dla Boga, to musi być w niej jakaś wartość. Dawid nie mógł uwierzyć temu, co słyszał. Czy ojciec mówi poważnie? Musi się przekonać. Więc nie miałbyś nic przeciwko temu, gdybym pożyczył kilka książek medycznych do przeczytania? Spytał, w dalszym ciągu bojąc się odpowiedzi. Ojciec szedł przez kilka chwil w milczeniu. Nie, chłopcze, powiedział w końcu, a potem dodał, ale nie wiem, na co się ci to przyda w tej twojej pracy w przędzalni. Dawid poczuł wzbierające w nim sprzeczne uczucia. Z jednej strony cieszył się, że ojciec pozwala mu na poznawanie nauki. Z drugiej strony było mu smutno, że także drugie zdanie ojca jest prawdziwe. Ma dziewiętnaście lat, w dalszym ciągu mieszka z rodzicami i niemal wszystkie zarobione pieniądze oddaje na zapłacenie czynszu, za mieszkanie i kosztów szkoły dla trójki młodszych dzieci. Sam bardzo by chciał chodzić do takiej szkoły jak one, ale na to już jest za późno. Mimo to próbował przekonać sam siebie, że zostanie lekarzem i misjonarzem. Gdy powiedział o swoich planach dziadkowi, ten starał się okazać dla nich entuzjazm. Głęboko wewnątrz Dawid wiedział jednak, że dziadek nie chciałby, by którykolwiek z jego wnuków opuszczał Blantyre. Dziadek Livingstone miał pięciu synów. Trzech z nich wyjechało walczyć w wojnach z Napoleonem i nigdy nie wróciło. Czwarty, który był urzędnikiem w Glasgow, został porwany i siłą zabrany na brytyjski statek wojenny, na którym musiał pracować aż do śmierci. Zmarł kilka miesięcy później na Morzu Śródziemnym. Nile Livingstone, ojciec Dawida, był jednym pozostałym przy życiu z całej piątki. Dziadek Livingstone miał słuszne powody, by bać się wyjazdu wnuków z miasteczka, w którym się urodzili i wychowali. Im więcej jednak Dawid myślał o tym i modlił się o to, tym bardziej był przekonany, że Bóg powołuje go na misję jako lekarza. Choć wydawało się to dziwne, myśl ta go nie odstępowała. Rozmawiał o niej z pastorem i rodzicami. Wszyscy oni zgadzali się, że jest wystarczająco inteligentny, by mógł zostać lekarzem i ma wystarczającą determinację i wiarę, by być misjonarzem. Równocześnie kręcili głowami i mówili, że nie widzą praktycznej możliwości, by tak się stało. Nie rezygnował jednak drobne ziarenko, które zostało w nim zasiane, gdy słuchał listu doktora Gutzlaffa. Rozrastało się. Wiedział, że musiał znaleźć sposób dostania się na uczelnię medyczną. Pewnego wieczoru siedział na łóżku w jednym pokoju rodzinnego mieszkania. Janet i Agnes siedziały przy stole. Trzynastoletnia Janet bawiła się w szkołę z ośmioletnią Agnes. Była nauczycielką i przepytywała ją z reguł angielskiej gramatyki, przygotowując ją w ten sposób do sprawdzianu. Dawid w tym czasie liczył coś na kartce papieru. Dwanaście funtów, tyle kosztuje nauka przez jeden semestr w Anderson College w Glasgow. To najtańsza uczelnia, jaką udało mu się znaleźć, która oferowała podstawowe studia medyczne. Dodatkowe dwanaście funtów potrzebowałby na mieszkanie, jedzenie i książki. Liczba zapisana na kartce pokazywała przygnębiającą prawdę. Pracując jako przędzarz, zarabiał teraz pięć szylingów tygodniowo. Ponieważ jeden funt był wart dwadzieścia szylingów, zarabiał jednego funta miesięcznie. Ukrył twarz w dłoniach. Nawet gdyby na nic nie wydawał pieniądze. Zaoszczędzenie na jeden semestr nauki zajęło mu cały rok. Oczywiście nie mógł tego zrobić, ponieważ płacił za swoje ubrania i pomagał w opłacie za czynsz i szkołę dla Charlesa, Janet i Agnes. Poza tym dokładał się do jedzenia dla rodziny i dawał szczodrze pieniądze do zboru.
Zaczął liczyć jeszcze raz. Trzy lata. Jeżeli będzie oszczędzał wszystko, co tylko może, po trzech latach starczy mu na jeden semestr nauki medycyny. Będzie miał wtedy dwadzieścia trzy lata. Podniósł głowę z nad kartki. Nie był zniechęcony, przeciwnie. Był pełen nadziei. Jest to możliwe. Może zająć trochę czasu, ale przy odpowiedniej determinacji i ciężkiej pracy ukończy kurs medycyny i pojedzie do Chin jako misjonarz. Decyzja zapadła. Nic go już teraz nie powstrzyma. Gdy powiedział o swoich planach rodzicom, oni wątpili, czy uda mu się uzbierać tyle pieniędzy. Mówili, że na pewno zmieni zdanie w ciągu tych trzech lat. Pojawi się jakaś dziewczyna i tak jak John, jego starszy brat, ożeni się i założy rodzinę Blantyre. Dawid był jednak zdeterminowany i w listopadzie tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku miał już zaoszczędzone tyle pieniędzy, że mógł rozpocząć naukę w Anderson College. Nie tylko to, przez całe trzy lata nie spotkał się z żadną dziewczyną, bojąc się, że pokusa małżeństwa przeszkodzi mu w realizacji jego celu. Był zimny, śnieżny poranek, gdy Dawid i jego ojciec ruszali w drogę do odległego o czternaście kilometrów Glasgow. Nieśli wszystko, czego miał potrzebować przez następne pięć miesięcy. Ubranie na zmianę, kilka zszytych ręcznie zeszytów, talerz i kubek, łyżkę i wełniany koc. W kieszeni miał dwadzieścia funtów i otrzymane od przyjaciela adresy kilku miejsc, gdzie mógłby tanio wynająć pokój. Po ponad dwóch godzinach drogi doszli do przedmieść Glasgow. Przed nim, jak okiem sięgnąć, ciągnęły się po ponure rzędy kamienic czynszowych z czerwonej cegły. Nigdy nie widział czegoś takiego w Blantyre. Przez jakiś czas szedł obok ojca w milczeniu, z szeroko otwartymi oczami. Razem chodzili od jednego adresu do drugiego, ale nawet to najtańsze było dla niego zbyt drogie. W końcu ktoś powiedział mu, że jeżeli może zapłacić za pokój jedynie dwa szelingi tygodniowo, to jest dla niego tylko jedno miejsce w Glasgow. Zgniły szereg. Zgniły szereg z pewnością nie brzmiał zachęcająco jako miejsce do zamieszkania, ale Dawid i ojciec poszli za otrzymanymi wskazówkami i stanęli przed rozpadającym się drewnianym budynkiem.
Z wnętrza dobiegał głośny płacz kilkorga małych dzieci i jeszcze głośniejszy krzyk kobiety. Dawid zapukał delikatnie w mocno zużyte drzwi. Otwarte! Usłyszeli głos ze środka. Nacisnął na klamkę, znaleźli się w ciemnym korytarzu, oświetlonym jedynie świecą. No i czego chcecie? Spytała tęga starsza kobieta z brudnym fartuchem zawiązanym dookoła bioder. Czy jest jakiś pokój do wynajęcia? Spytał Dawid, rozglądając się po zakurzonym korytarzu. Mam tylko jeden, odpowiedziała kobieta, na górze. Drugi po prawej. Z łóżkiem i krzesłem. Łazienka jest za czarnymi drzwiami. I dam ci miejsce w szafce w kuchni na jedzenie. To wszystko za dwa szelingi tygodniowo. Niezła okazja, co? Dawid westchnął. Nie musiał nawet oglądać tego pokoju, by wiedzieć, że nie jest to żadna okazja, ale był to przynajmniej dach nad głową i miejsce na położenie książek. Wezmę go, powiedział. Razem cztery szylingi, dodała sprytnie kobieta. Dwa za pierwszy tydzień i dwa kaucji. Zaniosę rzeczy na górę. Za chwilę przyniosę pieniądze, odpowiedział, podnosząc worek i ruszając po schodach na górę. Pokój był w tak złym stanie, jak sobie to wyobrażał. Ściany pokryte były pleśnią, a w środku nie było nawet tyle miejsca, by mógł wejść razem z ojcem i zamknąć drzwi. Rozpakowanie się zajęło tylko chwilę. Niech Bóg cię błogosławi, synu, powiedział ojciec. Wiesz, że zrobimy dla ciebie wszystko, co będziemy mogli. Gdy tylko będziesz miał trochę wolnego czasu, zaglądaj do domu. Uścisnął dłoń syna i ruszył w drogę powrotną do Blantyre. Dawid stał na stopniach i patrzył, jak ojciec znika za rogiem. Miał już dwadzieścia trzy lata, ale po raz pierwszy w życiu poczuł się całkowicie sam. Nigdy wcześniej nie spał poza domem i zawsze miał dookoła siebie braci, siostry, rodziców i dziadków. Przez chwilę chciał pobiec za ojcem, ale wiedział, że zbyt długo pracował i oszczędzał na uczelnię medyczną, by teraz zrezygnować. Choć trudno w to uwierzyć, ale łóżko w jego maleńkim pokoju było jeszcze bardziej niewygodne, niż wskazywał na to jego wygląd. Z radością wstawał z niego wcześnie rano następnego dnia. Czekał go ważny dzień. Zapisał się drogą korespondencyjną na zajęcia z chemii, greki medycznej i religii. Teraz nadszedł czas, by poznał swoich profesorów i innych studentów. Nigdy nie zapomniał pierwszych tygodni studiów w Anderson College.
Budził się codziennie pełen podniecenia z nowej przygody uczenia się. Dotychczas uczył się zawsze po długim dniu pracy w przędzalni. Teraz mógł robić to rano i po południu, gdy jego umysł działa najsprawniej. Tak bardzo cieszył się z tego, że może czytać i robić notatki i nie musi przy tym walczyć z sennością. Przeczytał podręczniki od deski do deski, na długo zanim profesorowie skończyli wprowadzenie do wykładów. Po zajęciach zostawał na uczelni i długo dyskutował z innymi studentami na temat tego, czego się uczyli. Po raz pierwszy czuł się, że otaczają go ludzie, którzy tak samo jak on widzą wartość uczenia się. Większość innych studentów ukończyła najlepsze szkoły przygotowawcze w Anglii. Koszty studiów w Anderson College pokrywali ich rodzice. Pomimo tego, że Dawid pochodził z niezamożnej rodziny, inni studenci szybko go zaakceptowali. Jego zainteresowanie nauką i entuzjazm uzupełniały z nawiązką brak właściwego pochodzenia. Cała atmosfera koledżu powodowała, że czuł się bardziej pełen życia niż kiedykolwiek wcześniej. Mimo ciężkich warunków w jego pokoju w zgniłym szeregu i wieczorów, w którym miał do jedzenia tylko zimną owsiankę, nigdy nie wątpił, że jest we właściwym miejscu. Oczywiście pomocne było to, że Anderson College aż huczał od wiadomości o najnowszych odkryciach naukowych, zwłaszcza w dziedzinie elektryczności. Dwóch starszych studentów skonstruowało nawet wystarczająco mocne ogniwo galwaniczne i mogło przeprowadzić własne eksperymenty. Wszystko to interesowało Dawida, ale najbardziej fascynowało go leczenie chorób. Nigdy nie stracił z oczu swojego celu zostania misjonarzem w Chinach. Na wykładach robił notatki na temat najnowszych metod medycyny, takich jak długość upuszczania krwi w zależności od stwierdzonej choroby, dokładna ilość pijawek do wykorzystania i najszybszy sposób amputacji kończyny. Nauczył się także korzystać z nowego urządzenia zwanego stetoskopem, który po raz pierwszy w historii umożliwiało lekarzom usłyszenie ruchu powietrza i krwi wewnątrz ludzkiego organizmu. Wszystkie te nowe odkrycia i postępy fascynowały także jego rodzinę. Ojciec całkowicie zmienił swoje przekonanie na temat niezgodności nauki z religią. Teraz, kiedy rozmawiał, że nauka może pomóc w głoszeniu Ewangelii, chciał słuchać o wszystkim, czego uczył się jego syn. Podobnie jak reszta rodziny. Raz w miesiącu Dawid pokonywał pieszo drogę Do Blantyre i z powrotem. W domu ojciec dokładał drwa do ognia, a mama zaparzała duży dzban herbaty, po czym cała rodzina zbierała się i uważnie słuchała, jak Dawid opisywał swoje życie w Glasgow i najnowsze cuda medycyny. Rozmowy te rozpaliły wyobraźnię jego młodszego brata i sióstr. Zobaczyli, że mogliby też robić coś innego niż pracować w przędzalni. Janet i Agnes postanowiły, że będą pracować ciężko, by zostać nauczycielkami, a Charles, że zostanie pastorem. W kwietniu w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku, pięć miesięcy po przybyciu do Glasgow, Dawid ukończył pierwszy semestr koledżu. Skończyły mu się także pieniądze, więc zostawił swój pokój w zgniłym szeregu i wrócił do Blantyre, do pracy w przędzalni, by zaoszczędzić pieniądze na powrót na uczelnię w listopadzie. Czuł się dziwnie, pracując w przędzalni po tym, jak całą zimę spędził wśród głęboko wykształconych ludzi. Gdy jego ręce pracowały przy krośnie, umysł zajęty był przygotowaniem do nowych wykładów w następnym semestrze w Anderson College. Choć pracował ciężko i oszczędzał każdy grosz, miał za mało pieniędzy, gdy nadszedł czas powrotu na studia. Zanim jednak zdążył popaść w rozpacz, jego starszy brat John, który teraz zajmował się handlem, zaproponował, że da mu potrzebne pieniądze. To była stara szkocka praktyka. Dawid pomagał kiedyś młodszemu rodzeństwu, a teraz sam otrzymywał pomoc od starszego brata, gdy najbardziej jej potrzebował. Był pełen wdzięczności. Drugi semestr na uczelni był również pasjonujący jak pierwszy. Umysł Dawida chłonął wiedzę jak gąbka. Chciał nauczyć się wszystkiego o wszystkim. Zaprzyjaźnił się z Jamesem Youngiem, asystentem profesora, który wykonywał sprzęty potrzebne do przeprowadzania eksperymentów naukowych. Był zafascynowany jego warsztatem. James nauczył go obsługi tokarki do toczenia drewna i pieca do wytapiania szkła i metalu. Dawid nauczył się też naprawiania złamanych lub uszkodzonych elementów wyposażenia badawczego. Powtarzał sobie, że ponieważ nie może przewidzieć dokładnego charakteru swojej pracy misyjnej w Chinach, dobrze zrobi, zdobywając jak najwięcej praktycznych umiejętności.